Zespół szkół nr 2 przy ulicy Lipskiej to kolejna placówka oświatowa, w której wkrótce rozpocznie się termomodernizacja. Urząd Miejski właśnie ogłosił przetarg na wykonanie robót.
W ramach środków norweskich ogłosiliśmy przetarg na termomodernizację zespołu szkół nr 2 przy ulicy Lipskiej. To jeden z trzech takich przetargów, takich form przetargu, gdzie korzystamy z dosyć dużych środków zewnętrznych. Tak więc to bardzo istotne dla gminy, abyśmy sprawnie i szybko przeszli przez procedurę wykonawczą.
Planowany zakres prac obejmie m.in. docieplenie stropodachów i zewnętrznych ścian budynków, modernizację instalacji ciepłej wody użytkowej wraz z montażem kolektorów słonecznych oraz wymianę oświetlenia na energooszczędne. Zwycięzca przetargu będzie miał czas na wykonanie remontu do 30 października. Inwestycja jest częścią większego programu współfinansowanego ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Radom pozyskał z tego źródła ponad 4 miliony złotych na termomodernizację budynków trzech placówek. Oprócz zespołu szkół nr 2 są to Liceum imienia Traugutta, gdzie prace już trwają, oraz Zespół Szkół Skórzano-Odzieżowych Stylizacji i Usług.